Dla nas nauczanie to za mało. Chcemy kształtować świadomość, otwartość na świat i wzmacniać odpowiednie postawy. Nasza miłość do dziecka, ciągła troska o jego potrzeby zaowocowały stworzeniem szkoły, która ciągle się udoskonala i poszerza ofertę. Wiemy, że dziecko spędza w murach szkoły cały dzień i to szkoła staje się jego drugim domem. Zdając sobie z tego sprawę, tworzymy środowisko zbliżone do domowego. Począwszy od wnętrz ciekawych, edukujących, pobudzających do myślenia, ciepłych i przytulnych, a kończąc na ludziach otaczających troską każde dziecko w naszej szkole. Uczeń Argonaut nie czuje się samotny, pozostawiony sam sobie i bezradny. Bez lęku może przyjść do każdego pracownika szkoły i podzielić się swoimi problemami. Zawsze zostanie wysłuchany, a problem wspólnymi siłami rozwiązany.
Program przedsiębiorczości i innowacyjności, który wprowadza Szkoła Argonaut, dedykowany jest wszystkim naszym uczniom, począwszy od przedszkola, poprzez szkołę podstawową, a skończywszy na gimnazjum. Program nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Oczywiście musi być dostosowany do wieku dzieci, które będą w nim uczestniczyły. Inną koncentrację, czas skupienia posiadają przedszkolaki, inną starsi uczniowie szkół podstawowych, a inną gimnazjaliści. Narzędzia, które będą używane w ramach realizacji projektu, również nie mają żadnych ograniczeń. Będziemy korzystać zarówno z zasobów ludzkich i inwestować będziemy tutaj w kadrę, w szkolenia, we współpracę z pracownikami wyższych uczelni, ale będziemy też korzystać z nowoczesnych technologii informacyjno-technologicznych. Będziemy wykorzystywać zatem na zajęciach laptopy, tablety, kamery wideo, rzutniki, tablice multimedialne, które nie tylko będą poszerzały wiadomości i umiejętności dzieci, ale będą również miały ogromny wpływ na zainteresowanie danym tematem osób uczestniczących w tym projekcie.
Jeżeli chodzi o efekt wprowadzonego programu, zależy nam na tym, żeby absolwent naszych placówek był takim Europejczykiem, obywatelem świata przez wielkie E. Chodzi nam nie tylko o to, żeby to była osoba elokwentna, osoba bardzo dobrze wykształcona, ale osoba, która poradzi sobie w każdej sytuacji. Osoba, która będzie w stanie wcielić w życie wszystkie swoje pomysły, jakie posiada. Zarazić swoją ciekawością i pomysłowością również innych, z którymi będzie pracowała. Chcielibyśmy, żeby to była osoba, która potrafi pracować zarówno w zespole, jak i realizować swoje projekty jednoosobowo. Chcielibyśmy również, żeby osoba, która nie tylko będzie absolwentem naszej placówki, ale też przebrnie przez te kolejne etapy programu przedsiębiorczości, będzie osobą, która poradzi sobie w każdej sytuacji, która zostanie tym, kim chce zostać. Wybierze taki kierunek studiów, dostanie się na takie studia, o jakich marzy. Krok po kroku będziemy próbowali uczniowi pokazywać, że porażka to też nie jest sytuacja, z którą sobie nie może poradzić. To jest sytuacja, która będzie motywowała go do dalszych działań. Absolwent naszych placówek i dziecko, bądź też uczeń, który będzie uczestniczył w tym programie, będzie osobą pewną siebie, osobą śmiałą, osobą nastawioną na sukces i bez wspierania i pomocy ciągle tych samych osób będzie odnosiła sukces, ale będzie jednocześnie osobą popychającą i podającą, pokazującą kierunek działań również innym osobom.